Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj spod jednej z moich lip. Jest to lipa szczególna, bo lipa srebrzysta, lipa węgierska. Popatrzcie, że ten gatunek ma takie białe pod spodem liście. Kwitnie bardzo późno, już przekwitły w tej chwili lipy szerokolistne i drobnolistne, a ona dopiero kwitnie. Co prawda jest już jest jeszcze początek lipca, bo w tym roku wszystko wcześniej, natomiast zdarza się, że nawet kwitnie na początku sierpnia, jeśli jest zimny rok. Jest to dzięki temu przedłużenie kwitnienia lip. Natomiast lipę tą oskarża się o to, że jest toksyczna dla pszczół, że pod nimi leżą martwe pszczoły, jakieś zanarkotyzowane. Przeczytałem kilka przeglądów, artykułów naukowych na ten temat i niestety naukowcy nie mogą znaleźć dowodu, że to prawda. Przypuszcza się, że może rzeczywiście ta lipa mieć więcej mannozy, ale w ogóle wszystkie lipy mają w kwiecie mannozę, węglowodan, którego, którego pszczoły nie trawią. Natomiast nie jest to jakiś powód od razu, żeby te pszczoły umierały. Także nie ma dowodów silnych na to, że ta lipa jest szkodliwa dla pszczół. Jest to lipa zbierana na herbatę na Bałkanach. Gatunek ten występuje od wschodniej Słowacji aż po Turcję, tutaj w całej południowo-wschodniej Polsce, w południowo-wschodniej Europie. Jest to gatunek, który jest tam zbierany na herbatę, ludzie się go nie boją, cenią go. I muszę powiedzieć, że ze wszystkich lip, które zbierałem, to ta lipa ma najsmaczniejsze kwiaty. Naprawdę herbata z tej lipy jest absolutnie rewelacyjna, taka miodowa, wręcz jak dzisiaj zbierałem, uzbierałem sobie całe wiadro kwiatów z tej lipy węgierskiej, to po prostu ręce mi pachniały miodem. Także nie bójcie się tej lipy, ona jest charakterystyczna, ma takie srebrne liście, łatwo ją rozpoznacie. Natomiast, yy, natomiast naprawdę myślę, że nie zaszkodzi pszczołom i, i nie należy, nie należy się tego obawiać. A mówię, dla pszczelarzy cenna, bo przedłuża, przedłuża kwitnienie, e, kwitnienie lipy, lipy i pożytku lipowego. A nawet ten pożytek może będzie jeszcze lepszy, bo będzie właśnie z lipy węgierskiej. Sama nazwa lipa węgierska dlatego, że Węgry są jakby w centrum zasięgu tego gatunku. Ona właśnie sięga tutaj aż po Słowację, ale właśnie główne centrum zasięgu to jest Węgry, Rumunia, widziałem bardzo dużo w Bułgarii, w Serbii. U nas spotykana w niektórych miastach, w parkach, w Warszawie bardzo dużo. Jest też taki kultywar, który się nazywa Tilia varsaviensis, który jest przypuszczalnie jakimś mieszańcem lipy węgierskiej z czymś właśnie dla, Warsz- dla Warszawy charakterystyczny. Lipa ta ma bardzo taki Ma, ma bardzo taką silną koronę, rośnie bardzo mocno, takie trochę srebrnawe, srebrnawy pień. Ja tu nie wiem, czy pokażę. Będzie widać gładki pień, taki oliwkowo, oliwkowo-srebrny. Ten okaz ma piętnaście lat i przywiozłem go z pogranicza bułgarsko-tureckiego w butelce po wodzie mineralnej. Byłem na, w czasach w Ahtopolu i wyrwałem taką dziesięciocentymetrową sieweczkę i włożyłem do butelki po wodzie mineralnej i przywieźliśmy go normalnie w autobusie. Także cuda się zdarzają i takie rzeczy też można w butelce małej w środku lata, kiedy są upały, przywieźć i posadzić, jeśli potem oczywiście odpowiednio to drzewo podlejemy. Pozdrowienia spod węgierskiej lipy.